Z cyklu modlitwy według Josepha Murphy'ego. Modlitwa pierwsza. Przebywam w pieczy Najwyższego i mieszkam w cieniu Wszechmocnego. Kontemplując Boga w Jego chwale i cudach, które spełnia we mnie, mieszkam na zawsze w Jego cieniu, ponieważ wiem, że miłość Boża otacza mnie i otula. Czyni moją drogę prostą, nienaganną, piękną i radosną. Pan jest duchową mocą, najwyższym władcą, jedyną potęgą, która odpowiada na moje myśli. Jest więc moją ucieczką i twierdzą. Ta duchowa moc inspiruje, uzdrawia, wzmacnia i regeneruje mój umysł i ciało. Jest Bogiem. Jest łagodna i wspaniałomyślna. Ufam jej bezgranicznie. Miłosierna, kochająca, inspirująca i piękna. Reaguje na moje prośby. Ta Boża moc okrywa mnie swoimi piórami miłości, światła i pokoju. Jest cudowna. Bez reszty odrzucam negatywne myśli tego świata, strzały, które lecą w dzień. Boża miłość rozbija schematy mojej podświadomości. Strach nadchodzący nocą. Wiem, że jestem bezpieczna w niewidzialnych dłoniach Boga. Zawsze wibruję wespół z umysłem Boga i wszystko pomyślnie się układa. Jestem całkiem wolna od strachu przed wypadkami lub wrogimi działaniami, od zarazy, co idzie w mroku, bo wiem, że jestem uodporniona i upojona Bogiem. Moje serce otrzymało boskie przeciwciała, Bożą obecność. Świadomie i podświadomie niszczę tysiące negatywnych myśli i sugestii, które podsuwa mi świat, gdyż Bóg we mnie porusza się i przemawia. Żyję w radosnym oczekiwaniu najlepszego. Niedola nie przystąpi do mnie, a cios nie spotka mojego namiotu. Bóg i Jego święte anioły, Boże idee, impulsy, przeczucia i wskazówki pilnie mnie strzegą. Chronione są wszystkie moje drogi, moje zdrowie, właściwe działania, wyrażanie siebie i Boże towarzystwo.